Wczoraj na kanale Aferki miała miejsce transmisja, w której uczestniczył Boxdel, Amadeusz Ferrari oraz Zony. Miał być to kolejny swobodny live z omawiania newsów i bieżących spraw oraz likowania działalności nowego projektu Boxdela pod nazwą Banda. Jednak podczas transmisji wydarzyło się wiele interesujących rzeczy, w tym między innymi rozmowa ze spooferem, który prawdopodobnie wskazał, kto jest odpowiedzialny za fałszywy alarm i zawrócenie samolotu. Lecz zanim do Boxdela zadzwonił spoofer, Amadeusz Ferrari przeprowadził rozmowę z Natanem Marconiem, która poruszała wątek związku Fagaty i Lizaka. Jak wiemy, para oficjalnie miała się rozstać. Z wypowiedzi u szalonego reportera można było wywnioskować, że Fagata jednak od czasu do czasu spotyka się z Lizakiem, ale według słów Natana mają być oni w ciągłej relacji, jednak ta ma być ukrywana, aby to Lizak mógł otrzymywać jakiekolwiek współpracę.
Co się tam dzieje z tym lizaczkiem?
Lizak? O, <laughs> mówisz o tej kurwa ludzkiej, co psycha kurwa i do
Kur...
Co ty gadasz, przecież ty chodzisz jak pyka.
mnie wydzwaniało kusi osób, żebym usunął kurwa yy, o nim storki, tak?
Ale on ponoć cię podał do sądu.
<gasps> O nie! Co teraz? To mam nadzieję, że do sądu przyjdzie z tym kurwonem swoim, nie? Z którym ukrywa związek, żeby go ludzie nie hejtowali. Bo wiesz, że on jest dalej w związku z Fagatą, tylko to ukrywają, żeby hejtu nie było.
Ciężko powiedzieć, czy słowa Natana są poparte jakimikolwiek dowodami. Aktualnie sam Marcoń ma konflikt z Lizakiem, a przytaczana rozmowa może być częścią gry Natana. Jednak i w tym może być ziarnko prawdy, biorąc pod uwagę, że sama Fagata potwierdziła, że nadal spotykają się z Lizakiem w celu spędzania wspólnego czasu, a wizerunek Fagaty znacząco utrudnia funkcjonowanie Lizakowi w sieci. Telefon Natana nie był jedyną rozmową podczas transmisji, tych było wiele, a jedną z najciekawszych była rozmowa ze spooferem. Ofiarą spoofingu padł Wojtek Gola, ponieważ to pod jego numer spooferzy się podszywali, wykonując telefon do Boxdela.
O, którą mamy godzinę?
Rafała i co biorą ślub.
O, Wojtek dzwoni. Wojtas, ja mam streama, wiesz?
Do Grajewa? Jakiś streamy można zrobić.
Co?
Pozdro streama.
A kto, kto gada?
Ej.
No z Wojtkiem siedzimy, bo Wojtek się ujarał, leży na kanapie.
Ej, to nie jest jakiś A I?
To nie ty, ale y, czemu wy wykorzystujecie, stary, ten... Y, czemu wy to robicie? W sensie hakujecie te numery, kur... no, czy- że hakujecie te numery. Przecież ja wiem, że Wojtas... Po chuj żeście robili ten...
Nie no, leży ujarany na kanapie.
Nagrywaj, nie wyłączaj się.
Po co robiliście ten alarm bo i tak dalej?
No, to, to, to nie ja, dobra, pozdro z fartem.
Nie no, ja wiem, że to wy, kurwa. Znowu jest to samo.
Na twarzy Boxdela natychmiastowo było widać przerażenie i stres. Ciężko było przypisać głos rozmówcy do kogokolwiek. Być może był to prawdziwy głos spoofera, bo ten szybko się rozłączył. Rozmowa ta może być pomocna dla służb, aby namierzyć przestępcę. Jednak nie wiadomo, czy osoba dzwoniąca była odpowiedzialna za niedzielną akcję z samolotem. Po tej podejrzanej rozmowie zadzwonił albo ten sam spoofer, albo ktoś inny podszywający się pod głos mikrocypka i chciał on prawdopodobnie nawiązać współpracę.
Mogę do bandy? Stary.
Normalnie z Wojtka, nie?
Stary.
Ej, wy, powie, powiedzcie mi, bo ja jestem ciekawy. Z, mogę przeprowadzić z wami wywiad, kurwa, taki krótki?
Wojtka z Wojtkiem?
Seku...
No możesz, możesz, nie ma, streama sobie wyciszyłem, no.
Powiedz mi, czemu wy na przykład, wy nie zda- zdajecie sobie sprawę, że to jest przypał, nie? Że zrobiliście...
Ale to, to nie jest jakby, to nie jest jakby, yy, powiem tak, to, to nie ja jakby z tym, z tym lotem i to, ten, to nie ja byłem, więc tego nie było, nie?
Wo- Wojtek, słyszysz? On mówi, że ty wiesz, kto może to robić.
W sensie, no on miał, on rozmawiał z tą osobą kiedyś ogólnie.
Że ty gadałeś z tą osobą.
No, na, nazwisko na B.
Nazwisko na B?
No, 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 no.
Końcówka na A.
No to czemu?
Tak. <laughs>
Ty wiesz, że Wojtas do ciebie przyjdą służby, nie?
Pozdro.
Z rozmowy wynika, że Wojtek Gola może znać osobę odpowiedzialną za fałszywe alarmy. Tak przynajmniej wynika z jego rozmowy ze spooferem, który potem odbył z panami rozmowę przy wyłączonych mikrofonach, gdzie mogły paść już konkretne dane osób potencjalnie za to odpowiedzialnych. Prowadzący uważają, że tę osobę zaczęło gryźć sumienie.
I myślę, że będzie już w porządku do końca ten chłopak. W każdym razie, no...
Tro- czuć tak było, że troszeczkę gryzie sumienie.
Tak.
Może się nawróci, ale no jak tu zmutowaliśmy mikrofon, no to dla mnie szacun, że wiesz.
Ale w sumie jak...
Tak, tak. Nie no, to słuchajcie.
Nie chciał zrobić nam...
Tak.
Sam fakt, że spooferzy zadzwonili podczas transmisji, oznacza, że ich celem nie jest tylko i wyłącznie dyskredytacja osoby Boxdela czy innych influencerów, ale po prostu zebranie uwagi i atencji ludzi, bo nie mieli oni żadnego innego celu w tym, aby dopuszczając się przestępstwa zebrać chwilę uwagi Boxdela i widzów. Istnieje szansa, że z całego zajścia wyniknie coś dobrego, a w ten w cudzysłowie dobry spoofer pomoże namierzyć osobę odpowiedzialną za wydarzenia z niedzieli. W ostatnim czasie gorący jest też temat Buddy. Ludzie po ogłoszeniu jego odejścia zaczęli doszukiwać się drugiego lub i trzeciego dna w realizowanej akcji, bo ta prawdopodobnie była przygotowana długo wcześniej niż Kamil ogłosił, że chce faktycznie odejść z YouTube'a. Jedną z osób, która blisko trzyma się z Kamilem, od zawsze jest Boxdel, a ten przeprowadził z nim rozmowę i przedstawił widzom, jak faktycznie ma wyglądać sytuacja.
No dobra, no to co? Budda odchodzi z internetu, to wam mogę ogólnie zlikować y, coś y, y, odnośnie Buddy. Rzeczywiście, Budda robi loterię, kończy swoją karierę na YouTubie akcją loteryjną. Możecie napisać, co o tym sądzicie. Ja ogólnie wiem, że Kamil y, jest zmielony trochę tym wszystkim.
Fajna ekipa, pozdrowienia Natany, widzimy się na
Też już mu się kurwa nie podoba trochę ten internet i tak dalej.
No, ale...
To, co my robimy, to jest jedna z rzeczy, która jest, wiadomo, myślę, że też wchodzi w skład tego. Jest zmęczony i po prostu yy, kończy swoją karierę. Po, mówiłem dzisiaj, gadałem dzisiaj z Kamilem, mówiłem, zostań kurwa, wiesz o co chodzi, nie?
On mówi, że już zdecydował, że na razie musi zrobić przerwę.
Ze słów Boxdela wynika, że odejście Buddy to nie działanie marketingowe mające na celu zebranie jak największej uwagi wokół jego osoby. A Kamil faktycznie ma mieć dosyć internetu i akcji z nim związanych. Faktem jest to, że im większy sukces się osiągnie, tym bardziej ludzie zaczynają doszukiwać się nieścisłości w czyjejś działalności. Lecz Kamil daje ku temu bardzo często powody, tak jak chociażby ostatnia sytuacja z pokazaniem auta na innych tablicach rejestracyjnych. Skutkiem tego są liczne zgłoszenia do prokuratury, co może być uciążliwe dla samego Kamila, lecz przez fakt, że w ostatnim czasie jego decyzje ciężko uargumentować, grono jego przeciwników znacząco się powiększa. W ostatnim czasie coraz mniej widać również Ulfika w towarzystwie Boxdela, ten aktualnie działa prężnie z ekipą Bungie i tam się realizuje. Jednak jak się okazuje, ma już niedługo wrócić do Boxdela, o czym poinformował na wczorajszych aferkach.
Powiem tak, ej, kolejny leak. E, Ulfik e, też myślę, że już niedługo możliwe, bardzo możliwe, że będzie z nami częściej spędzał czas.
Fajnie.
O!
Ty słyszałeś już o tym, czy nie?
Bardzo fajnie. Nie, nie.
Gadałem ci jeszcze?
Nie, nie.
Okej. No bo Kupson, mi go brakuje, Kubę. Eee, Kubie chyba też mi bra- brakuje trochę mnie. No i my zawsze jak star- starszy i młodszy brat, wiesz o co chodzi, byliśmy zawsze razem i jak teraz gadamy, to mi jest normalnie aż przykro, że ja muszę z nim gadać przez telefon, bo on jest daleko.
Ta.
Oznacza to, że w niedługim czasie na aferkach, jak i w projektach Boxdela prawdopodobnie będziemy mogli zobaczyć również Ulfika. Po tym jak w internecie przewijały się informacje o zakończeniu współpracy tych panów. W sieci przewija się również sporo informacji na temat nowego projektu Boxdela pod nazwą Banda. Sama nazwa ma swoją genezę i ma ona odnosić się do zbanowania, czyli zablokowania N D A, a N D A to nic innego jak umowa o poufności. A tłumacząc to w prosty i przystępny sposób, nazwa nie odnosi się tylko do grupy ludzi, ale i również do tego, że ci nie będą gryźć się w język i będzie można poznać ich prawdziwe opinie na różne tematy. A jednym z formatów oprócz różnego rodzaju kontentu związanego z walkami i popularnym zadymianiem mają być też podcasty.
Bajerka Podcast.
Okej.
Będziemy robić razem z chłopakami na kanale Bandy, jako jeden z trzech formatów, które już wymyśliliśmy, na pewno podcast na temat, tak jak tutaj aferki, ale w bardziej mo- mocniejszym stylu, w innym studio.
Tomek znowu ma opcję streama, gdzie rozmawia z i foty na storkach X D.
E, będzie on inaczej zaaranżowany i będziemy wypowiadać się na temat naszych przeciwników, oponentów medialnych, no generalnie na temat internetu, na temat wydarzeń, w takim dość, myślę, freakowym stylu. No i myślę, że tutaj Denis na pewno ubarwi nam trochę ten podcast, no bo on nie będzie szczędził języka.
Mhm. No na pewno, Denis się nigdy nie gryzie w język, chyba że wymaga to sytuacja, bo umie się zachować w danej sytuacji.
Denis będzie właśnie taką fajną postacią przez to, że on jakby nie, nie robił nigdy takich rzeczy.
Cały projekt zapowiada się wyjątkowo ciekawie i będzie to powiew świeżości na polskiej scenie YouTube. Widzowie również przyjęli pomysł dosyć ciepło, ale pytanie brzmi, jak długo projekt ten faktycznie podziała i czy nie będzie słynnego ogarniemy to. Z kolei Szalony Reporter będzie musiał ogarnąć swojego Instagrama, bo ten na ten moment jest zbanowany lub zablokowany. Po wejściu w profil Szalonego na Instagramie nic się na nim nie znajduje, a jego profil jest niedostępny. Ciężko stwierdzić, czym jest to spowodowane. Wiele osób wskazuje na film Stanowskiego ukazujący wiele nieodpowiednich zachowań Szalonego.
Sam zainteresowany zamieścił post na Twitterze, że konto powróciło po odwołaniu, lecz to na ten moment, czyli piątek szesnastego sierpnia, jest niedostępne. I nie wiadomo, czy ponownie zostało zablokowane oraz z jakiego powodu. Zbanowanych jakiś czas temu zostało również wiele stron ze skrzynkami, przez co te nie pojawiają się już tak często jako reklamy na YouTube czy też na Twitchu. Ciekawostką jest to, że kwoty, które miał otrzymywać Szymol za transmisję, są jeszcze większe niż te, które przypuszczali ludzie, a już same przypuszczenia były bardzo wysokie.
Jakieś skrzynki mi proponują. Co?
A, to zdradziłeś kwotę. A to spoko, spoko.
sto pięć k, sto pięć euro za piętnaście streamów są jakieś skrzynki, ale nie, nie biorę dlatego, bo już tak jestem sto pięć euro za piętnaście streamów.
sto pięć czego? Jak euro?
No euro. No przecież ty, ci, jak rozumiesz to, że ludzie, którzy streamują skrzynki w Polsce i są pod polskimi agencjami, te agencje takich to jest masakra.
No kurwa.
Weźmiesz tę zagraniczną agencję, masz tą samą kwotę, tylko że w euro. <clears throat> To jest masakra po prostu. Z twoimi liczbami to ty powinieneś być już dawno milionerem.
Czy to jest, czy to jest znak?
Dawno, dawno, dawno.
No, a jestem tysiącerem. Jakbym tyle zarabiał, to ja dole.
Także
Czyli mówisz, żebym wyszedł ze Stormedii?
myślę, że tak. I, i, i po, albo, albo samemu. No, wystarczy ustawić swój, swój mail do, do biznesowych rzeczy.
Z wypowiedzi wynika, że agencje marketingowe mają ponoć zabierać nawet siedemdziesiąt pięć procent prowizji, jeżeli twórca dostaje taką samą wypłatę w złotówkach jak Szymol w euro. Oczywiście nie ma żadnego potwierdzenia na te słowa, ale faktem jest to, że tego typu współprace należą do najbardziej opłacanych pod względem finansowym. Świetnie pod kątem finansowym radzi sobie również Książulo. Jego popularność urosła do takiego stopnia, że stał się on poniekąd problemem dla niektórych osób. Książulo opublikował artykuł, który jest na jego temat, gdzie czytelniczka żali się, że jej mąż obsesyjnie ogląda Książula, przez co ten nawet na wesele miał wziąć ze sobą kebaby. Sprawa jest bardzo nietypowa i ciężko też stwierdzić, czy faktycznie miała ona miejsce. Jednak patrząc na zainteresowanie youtuberem, jest to wysoce prawdopodobne. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.